Wczoraj byłem na pasterce i widziałem małe dzieci, jak obserwują żłobek już po pasterce. Piękny e, widok. I to jest ciekawe, że ojciec Pio właśnie mówi, że go ujmuje w Bożym Narodzeniu taka delikatność, taka dziecięca słodycz. I dzisiaj zobaczymy, jakie trzy rzeczy możemy wynieść od tych e, małych dzieci. Co możemy się od nich nauczyć, jak one patrzą na Boże Narodzenie. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, z tej strony Stanisław Sadowski. Tutaj jesteśmy po to, aby poznać Ojca Pio, podążać Jego śladami, aby otrzymywać łaski. A też nie zapomnij, wpisz w komentarzu prośbę, jaką masz do Ojca Pio. One będą włączone w intencję najbliższej mszy świętej trzydziestego grudnia o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Ta msza jest w szczególności za podopiecznych Ojca Pio. Jeżeli chcesz, żeby taka msza była za Ciebie co tydzień odprawiana, bo dla podopiecznych są co tydzień takie msze odprawiane, to dołącz do podopiecznych Ojca Pio. Link jest w opisie, a do podopiecznych teraz też wysyłamy piękny kalendarz. Ale patrzcie, Ojciec Pio właśnie mówi, Boże Narodzenie ma w sobie jakąś delikatność, jakąś słodycz dziecięcą, która ujmuje całe moje serce. Ale widzisz, ta delikatność Świąt Bożego Narodzenia, ta taka piękna, ujmowała całe serce Ojca Pio. I to jest ciekawe właśnie, jak człowiek święty, człowiek taki, który żyje Bogiem, jak Ojciec Pio, on bardzo mocno był taki czuły na takie piękno też, widzisz, na taką słodycz tych świąt Bożego Narodzenia. Nie był wcale zainteresowany tą całą dzisiaj materialistyczną obróbką, jaka jest dzisiaj, jaką się robi z tych świąt. Co ciekawe, wszystkie te siły zła na świecie próbują zniszczyć te święta, ale jakoś im się to nie udaje. No ale patrzcie, co z tymi dziećmi jest? Pan Jezus mówi, że jeśli nie stajecie jak dzieci, to wasz, to nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Oczywiście nie chodzi o kapryśność, jaką mają dzieci, o taką e, no, byle jakość, takie no, złe cechy dzieci. Chodzi o taką prostotę też. Widzisz, co jest ciekawe, wczoraj patrzyłem na te dzieci, to było bardzo ciekawe, tak miałem taką, nie wiem, czy to nazwać kontemplację, czy taką medytację. <laughs> Patrzyłem, tak rozmyślałem, obserwowałem. I to jest niezwykłe, jak one taką prostotą podchodzą do żłóbka. I widzisz, to jest pierwsza sprawa. My do łaski Bożej, do tego piękna, jakie Pan Bóg nam daje, na co dzień. Ojciec Pio Ciebie na co dzień chce zaskakiwać. Ojciec Pio chce Tobie naprawdę dawać łaski na co dzień, chce Cię prowadzić codziennie w takiej bliskości. To trzeba to być takim prostą osobą, nieskomplikowaną. Jak my jesteśmy skomplikowani, a to nie wiadomo, jak podejść do tej osoby, nie wiadomo. Dzieci są bardzo ciekawe, takie bardzo otwarte, właśnie taką z prostotą idą do Pana Boga, do tego żłóbka. My tak samo musimy. Z ogromną prostotą, z ogromną taką otwartością, z taką dziecięcą właśnie radością, słodyczą iść. Oczywiście w sposób poważny. Nie może iść jak już dziecko, bo jesteś dorosły, ale taką, trzeba mieć taką cechę. Bo czemu właśnie dzieci są tak bardziej czułe na taką łaskę Bożą?
One od razu widzą coś, coś takiego, widzą dobrą osobę, czy ten, to o wiele łatwiej chcą mieć z nią kontakt. O wiele łatwiej chcą mieć też, widzą gdzieś takie Boże łaski w czymś. I to jest ważne, to się łączy tak naprawdę z taką, one łatwo dostrzegają takie, widzą piękno, są czułe na piękno, są czułe też na taki symbolizm często. One widzą, a co to jest, co to jest, one coś podziwiają. Tak samo w nas łaska Boża często działa, nas inspiruje do czegoś, zaprasza nas. To jest ciekawe właśnie, że Boże Narodzenie to jest właśnie takie święta, które nam przypominają nadziei. Przypominają nam właśnie takiej bardzo ważnej sprawie, mieć nadzieję. Właśnie pośród tych problemów, jakie mamy na co dzień. Wyobraź sobie, tak jak było w tamtych czasach, była ogromna dekadencja moralna. Były ogromne jakieś orgie wśród ludzi powołanych do o wiele wyższych rzeczy, jak arystokracja czy, czy cesarze rzymscy. Tam była ogromna dekadencja na całym świecie. W ten świat przychodzi Dzieciątko Jezus, tak jak dzisiaj. Widzisz, trzeba dostrzegać te łaski, być na nie otwarte. Tak jak te małe dzieci wczoraj widziałem. Widzisz, one były tak, podchodzą, patrzą się tego, są otwarte, chcą podziwiać. Wychodzą z taką prostotą. Tak samo my musimy do Pana Boga iść właśnie z taką ogromną prostotą. Co dalej? No właśnie powiedziałem, właśnie są otwarte. A więc to znaczy, one łatwo to przyjmują. My czasem, ojej, a to tak już dla dzieci, tego te święta, tak ja już jestem poważny, bo to już tam swoje przeżyłem, to już wiem, ja już tam wszystko wiem, ohoho, co mnie tu będą gadać teraz, to jakiś ten... Właśnie trzeba tak otworzyć się na tą łaskę. Trzeba jej słuchać. Pan Bóg może cię inspirować, może dawać ci ogromne łaski, właśnie zapraszać do podziwiania czegoś. Dzisiaj świat często właśnie chce nam dawać jakieś takie błyskotki, jakieś takie dziadostwo, co nie daje nam żadnej nadziei, co nie da, napełnia nas taką jakąś radością, niczym. I widzisz, czemu o tym tak sobie mówię? No bo tak trochę to ojciec Pio tu jest ten, a jak to ma się w sumie z ojcem Pio? O tutaj właśnie chodzi, widzisz, jak widzimy tak ojca Pio, podziwiamy go, bo człowiek taki naprawdę miał ogromny podziw dla świąt Bożego Narodzenia. On je kochał, on naprawdę miał ogrom łask, ogrom takich radości w przeżywaniu tego Bożego Narodzenia. I widzisz, no trzeba tak to robić, żeby te święta później powiedzieć święta, święta i po świętach. Tak się najedli i tyle. Pomódlmy się dzisiaj za podopiecznych Ojca Pio, za tych, co pomagają, aby ten kanał dalej się rozprzestrzeniał. Oni pomagają temu przesłaniu dalej dochodzić, w szczególności za tych, co dołączyli nowych podopiecznych, za panią Martę, panią Natalię i panią Katarzynę. Jest wielu z tych podopiecznych, e, pomódlmy się za nich w szczególności i za nasze rodziny, za nas wszystko. Teraz zdrowaś Mario, Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E